Cześć, witajcie na kanale Warsztatu Jakuba. Dzisiaj u mnie przecinarka diamentowa firmy Parkside, model PDFS 1300 A1. Jest to przecinarka diamentowa do cięcia materiałów mineralnych, stosowana do cięcia na mokro oraz sucho. Montowany dopływ wody z dwiema dyszami, z kurkiem odcinającym wraz z wężem wody i złączką do przyłącza wody. Blokada tarczy spindle lock, bezstopniowa regulacja głębokości i kąta cięcia, przyłącze do zewnętrznego układu zasysania, czyli będzie można podłączyć odkurzacz, ergonomiczny uchwyt z antypoślizgową powłoką, wtyczka sieciowa z zabezpieczeniem przed prądem uszkodzeniowym. Do dostępnych w handlu tarcz do cięcia o średnicy 125 mm. Więc przecinarka ma 1300 W, 12 tysięcy obrotów na minutę, bez regulacji. Kąt cięcia regulujemy od 0 do 45 stopni. Maksymalną głębokość cięcia, jaką możemy uzyskać przy kącie prostym, to 40 mm. Maksymalna głębokość cięcia przy kącie 45 stopni to 26,5 mm. Akcesoria zawarte w zestawie to jedna diamentowa tarcza zamontowana, jeden montowany dopływ wody z dwiema dyszami, jeden wąż wody 4 metry wraz z jedną złączką do przyłącza wody, jeden ogranicznik równoległy, czyli ta przykładnica, jedna złączka układu zasysającego, jeden klucz z gniazdem sześciokątnym, długość przewodu to 4 metry, standardowo certyfikat TÜV, wyprodukował produkcja Kompernass. Więc tak się prezentuje cały zestaw. Oczywiście dodatkowo jest instrukcja w zestawie, prowadnica, przekładnica równoległa, o której wspominałem, złączki do odkurzacza oraz do wody, kranik, klucz imbusowy, wężyk na wodę, no i wtyczka zabezpieczająca, długość przewodu 4 metry oraz sama przecinarka. A więc trzymając w dłoni przecinarkę w ten sposób, oczywiście znacząco nam bardzo przeważa w stronę silnika. Tutaj zobaczmy sobie tabliczkę znamionową przy okazji. Tak jak wspominałem, wyprodukował Kompernass, czyli z gwarancją, z reklamacją ewentualną nie będzie problemu.
Ok. Tutaj osłonka tarczy dosyć solidna. Wygląd oczywiście bardzo przypomina tarczę, pilarkę tarczową do drewna tej samej firmy, tylko że tutaj mamy zupełnie inne obroty. W pilarce do drewna mamy około 4000 obrotów czy 4,5. Tutaj już jest 12 000 obrotów bez regulacji, także nie za bardzo abyśmy tutaj założyli tarczę do drewna. Aczkolwiek są tarcze uniwersalne, na przykład z firmy Dedra, o ile dobrze kojarzę, z jakimś tam nasypem, które są i do drewna, do betonu, do płytek i nawet do jakichś lekkich metali. Także tutaj by można coś pomyśleć. Natomiast jak chodzi o samo cięcie, tutaj jest ta kreseczka, tak. To jest nasz cały wskaźnik, którym mamy się kierować podczas cięcia płytki czy jakiegoś innego materiału. Sądzę, że naprawdę trudno będzie się tak posuwać i uciąć płytkę równo. Oczywiście sądzę, że tarczę w zestawie należałoby zmienić. Nawet do jakiegoś użytku domowego. Wydaje mi się, że taka tarcza gdzieś za około 60-70 zł już będzie naprawdę bardzo fajnie nam cięła. Natomiast czy to jest lepsze rozwiązanie niż po prostu zwykła szlifierka kątowa? Na pewno lepiej się będzie to, na pewno lepiej będzie się prowadziło tą przecinarkę po płytce niż szlifierkę, ale już tutaj widoczność cięcia będzie ograniczona, tym bardziej, że nie mamy tu możliwości zamontować jakiejś przykładnicy, tak jak to się dzieje w pilarkach do drewna. Druga sprawa, sama ta stopa ślizgowa. Też mam pewne wątpliwości, czy nie porysa nam płytki, jakiejś glazury i tak dalej. No. Ta stopa jest również, wydaje mi się, dosyć, może się wyginać po iluś tam pracach. Tu w ten sposób regulujemy sobie głębokość. Głębokość, tak jak wspominałem, 40 mm przy kącie prostym, czyli raczej kostka brukowa odpada.
Do cięcia na mokro i sucho, a więc ten wężyk do cięcia na mokro, tutaj końcówki i kranik, więc naprawdę ta woda będzie musiała być odpowiednio dozowana, żeby po prostu nam całej maszyny nie zalało. Tutaj muszę się bardziej doedukować w tej kwestii, bo jeszcze czegoś takiego nie widziałem. W instrukcji mamy po prostu napisane, że powinniśmy to podłączyć do jakiegoś przyłącza wody, odpowiednio wyregulować natężenie tej wody, po prostu ilość podawania tej wody. No i tyle. Myślę, że na pewno gdzieś są jakieś specjalne adaptery, jakiś mechanizm, który naprawdę ułatwia pracę czymś takim, bo jeżeli nie, no to raczej słabo to widzę. Tym bardziej w rękach amatora. Natomiast jeżeli zdałoby to sprawę, no to oczywiście byłaby to fajna sprawa ciąć w zamkniętym pomieszczeniu bez tumanów kurzu. No tutaj mamy jeszcze, jak chodzi o odciąg do odkurzacza, zamontujemy tutaj tą przedłużkę w ten sposób. No i możemy podłączyć do odkurzacza, no ale wtedy z której strony ma być ta rura? Oczywiście no troszkę nam będzie, jeżeli tu będzie tak wychodziła, no to troszkę będzie zasłaniała. Będzie trzeba odpowiednio wychylać głowę do przodu, aby widzieć tą kreskę i linię zaznaczoną naszego cięcia. Dalej tutaj jak chodzi o montowanie tarczy, gwint M6, nie M14. A jak chodzi o montowanie innych tarcz, to w instrukcji mamy tutaj wyraźnie zaznaczone, że urządzenie nie jest przeznaczone do cięcia drewna, tworzywa sztucznego, metalu lub żelbetonu. Także praktycznie głównie w grę wchodzą jakieś płytki. Moje pierwsze wrażenie jest takie, że nie jest to jakieś specjalne cudo, no ale wiadomo, cena 200 zł. Natomiast sądzę, że da się coś wykrzesać z tej przecinarki. Chociażby głównie z tego powodu, że moglibyśmy coś ciąć. Jaki jest plus tej przecinarki w porównaniu ze zwykłą szlifierką? Tutaj możemy sobie ustawić kąt 45 stopni, dodać do tego jakąś dobrą tarczę, wtedy możemy sobie powycinać płytki na jakiś narożnik, no na szlifierką, zwykłą szlifierką kątową, bez wprawy, no to będzie nam znacznie trudniej to zrobić niż z taką tutaj przykładnicą regulacją. Ja bym się głównie tutaj bał, że możemy porysać płytkę tą stopą ślizgową. Jak chodzi o minusy tej pilarki.
Nawadnianie tutaj, no to też może być minusem, może być plusem. Minusem może być to, że na pewno musimy posiadać dodatkowy jakiś dłuższy wąż. Nie zawsze tniemy płytki w tym pokoju, gdzie jest dopływ wody, a więc dochodzi nam dłuższy wąż. No i ten wąż gdzieś tam się będzie, wiadomo, pętał pod nogami. To jest kolejny minus. No, główny plus to taki, to cena i możliwość cięcia pod kątem 45 stopni. Od 0 do 45 stopni oczywiście. W tych pieniądzach może trochę więcej można by kupić maszynkę na wodę do cięcia płytek stołową, ale ona już sądzę, że będzie trochę bardziej niebezpieczna i trudniej nam się będzie nią cięło płytki niż właśnie taką przecinarką, która tutaj leży na stole. Trudniej to znaczy bardziej niebezpiecznie, natomiast czy bardziej dokładnie, porównując tą kreskę, sam nie wiem. Zapraszam do kolejnego odcinku, przetestujemy sobie ją w praktyce. Myślę, że to bardzo ciekawe urządzenie i przy jakimś krótkim treningu można coś z tego wykrzesać. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do innych moich filmów. Jeżeli materiał był przydatny, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, cześć.